Stało się. Od jakiegoś czasu, moi drodzy, jestem użytkownikiem systemu iOS. Przeszedłem na niego świadomie na iPhone'a trzynaście z Androida, całe życie na nim siedziałem. I tak się składa, że pewnie widzicie na kanale, że testuję dużo zegarków, więc postanowiłem, aby moim daily zegarkiem był również od Cupertino, aby być spójnym. I tak się składa, że we wrześniu była premiera nowych zegarków od Apple i postanowiłem zaopatrzyć się w serię tą tańszą S E, no druga generacja. I moi drodzy, to są moje takie wrażenia z użytkowania, ale również i taka pełnoprawna recenzja. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, czy ten zegarek lepiej brać niż pierwszą wersję, bo tamta również fajnie się trzyma i nie ma dużych różnic, to zapraszam do nadrobienia mojego filmu, bo jest na kanale. Tam szerzej opisywałem te zegarki. Moja wersja jest w rozmiarze czterdzieści cztery milimetry i konfiguracji Wi-Fi, czyli bez eSIM-a. Kolor Midnight. Ceny są różne, bo w promkach można znaleźć ten model nawet za tysiąc pięćset siedemdziesiąt złotych. Poza promkami to cena taka maksymalna producencka tysiąc siedemset złotych. Jest też mniejsza oczywiście wersja w rozmiarze czterdzieści milimetrów. Dlaczego nie kupiłem wersji z eSIM? No pieniądze też grały dużą rolę, ale przede wszystkim dlatego, że nie wykorzystałbym tego. No słuchajcie, tak naprawdę wychodząc na zewnątrz zawsze biorę telefon, więc po co mi tutaj ten eSIM? Idąc biegać chcę się odciąć troszkę od tych powiadomień. Może to nie jest pod kątem bezpieczeństwa dobre, ale jednak lubię coś takiego, więc po co? Może zacznę od czegoś oczywistego. Musicie mieć iPhone'a, aby użytkować ten zegarek, bo to są sprzęty skierowane pod iPhone'a i musi to być iPhone osiem lub nowszy z systemem iOS szesnaście lub nowszym. Tylna płytka wykonana jest z kompozytu nylonowego i szkła szafirowego. Wersja czterdzieści cztery milimetry, czyli moja, ma ekran jeden siedemdziesiąt osiem. Oczywiście jest to Retina O L E D z autoregulacją, która działa naprawdę bardzo płynnie. Uwaga, brak tutaj Always On Display. Jeżeli ta funkcja jest dla Was ważna, no to już możecie tak naprawdę odrzucić wybór tego sprzętu. Ta opcja jest zarezerwowana dla flagowych modeli, którym ten niestety nie jest. Za to jasność jest do tysiąca nitów. I tutaj byłbym spokojny o widoczność w ostrym słońcu. Moje jedyne zastrzeżenia? Ekran się strasznie rysuje. Zaliczyłem już potężną rysę, a zegarek mam dopiero kilka miesięcy. I nie wierzę, że to mówię, bo nie jestem zwolennikiem oklejania zegarków, ale naklejcie coś. Mi folia się nie sprawdziła kompletnie, bo denerwowała mnie i tak naprawdę utrudniała użytkowanie takie wizualne, to nie mogłem tego przeboleć, więc ją po prostu odkleiłem. Zaskoczyłem się negatywnie, naprawdę, bo o ile miałem dużą ilość zegarków i faktycznie gdzieś tam się człowiek uderzy w ścianę, tutaj coś tam zahaczy, no to nie było rys. A tutaj pierwszy raz tak naprawdę jestem osobą, która uczyniła rysę. Ten watch ma dwa przyciski, jest to koronka i przycisk wtopiony poniżej. A pod nim jest menadżer odpalonych apek pod krótkim przyciśnięciem lub między innymi opcje bezpieczeństwa po dłuższym przytrzymaniu. Pod koronką jest menu i dłuższym przytrzymaniem wywołamy Siri. Koronka posiada sygnał zwrotny. No i jej użytkowanie jest naprawdę satysfakcjonujące, to na pewno muszę Wam powiedzieć. System mocowania pasków to jest taki autorski system. Paski są w zestawie i mówię właśnie w liczbie Mnogiej, bo tak naprawdę mamy dwa paski, no jedną część tak naprawdę w dwóch wersjach. Jest to mniejsza i większa, na moim nadgarstku jest ta wersja większa. A bateria? Może zacznijmy od zestawu, bo tak naprawdę nie ma w nim zasilacza, tylko kabel z podłączoną magnetyczną ładowarką. Brak tutaj ładowania indukcyjnego. Szybkiego zresztą również. Producent informuje, że jesteśmy w stanie uzyskać osiemnaście godzin na jednym ładowaniu. I u mnie przy takim zwykłym użytkowaniu półtora dnia było możliwe, ale taki jeden bardziej bym się do tego przyzwyczajał. Dwa, no już mniej zależy, czy to będzie takie no sporadyczne użytkowanie. Ale no pamiętajcie, ja tutaj będę troszkę bronił producenta, bo na tym systemie Watch O S jest tak naprawdę bardzo podobnie jak na Wear O S i tutaj nie ma co się oszukiwać. Te zegarki no blokuje troszkę technologia baterii. Co jeszcze? Jest Wi-Fi, G P S, wysokościomierz, N F C i płatności Apple Pay. I tak naprawdę jest to bardzo wygodne. Dwa przyciśnięcia, przykładamy, zapłacone, super, nie musimy tam wpisywać jakiegoś pinu, bo tak naprawdę mamy zablokowany zegarek na pin i jak go zdejmiemy, to wtedy nikt nie może go użyć, więc to jest logiczne. No i od razu powiem, że nie musicie mieć telefonu przy sobie, żeby zapłacić, to jest raczej oczywiste. Idąc dalej, mamy jeden giga pamięci RAM, procek jest ten sam co w wersji Watch Ultra, czyli S osiem i to jest naprawdę super, to jest bardzo dobry argument, aby kupić ten zegarek, bo jest on o dwadzieścia procent szybszy od pierwszej generacji S E, tak informuje sama firma z Cupertino. Ja to testowałem w pierwszym filmie i aż takich dużych różnic nie widziałem, ale mogę powiedzieć, że faktycznie jest topowa półka, nie ma tutaj problemów z przecinaniem, płynnością i tym podobnie. Pamięci mamy tutaj trzydzieści dwa giga na różne apki czy muzykę. Jest również mikrofon i głośnik Bluetooth pięć trzy, wodoodporność, brak S P O dwa, E K G, ciśnienia, pomiaru temperatury, klawiatury, która jest we flagowych modelach. Za to tutaj jest dyktowanie i szybkie odpowiedzi. Ewentualnie na języku angielskim jest opcja wpisywania gestami. Ale do tego jeszcze później wrócę. Ten zegarek pracuje na najnowszym systemie Watch O S dziewięć trzy. Funkcji tutaj jest naprawdę sporo i łatwiej byłoby powiedzieć o tym, czego nie ma, ale nie chcę, żeby ten film trwał godzinę. No ale oczywiście pozwolę sobie wymienić kilka takich fajnych według mnie opcji, albo w ogóle uprzedzić wasze pytania i odpowiedzieć, co między innymi tutaj jest i jak to ewentualnie działa. Bo jeżeli ta orientacja ekranu wam przeszkadza, to oczywiście można ją zmienić w ustawieniach. Są powiadomienia o zbyt wysokim lub niskim tętnie. Co ciekawe, jest również powiadomienie o arytmii, wykrywanie upadków, wykrywanie wypadków, co mam nadzieję, że nikomu z nas się nigdy nie przyda. Jest mierzenie hałasu, powiadomienia o tym, cykl dla kobiet, kalkulator, budzik, przypomnienie o lekach, pilot aparatu i tutaj troszkę inaczej to wygląda, bo możemy mieć podgląd na zegarku, jak wygląda obraz, który widzi obiektyw aparatu w iPhone'ie. Notatki głosowe, asystent Siri po angielsku, mapy Google i to od Apple. Oczywiście działają, gdy mamy iPhone'a w kieszeni, bo te offline, no tutaj niestety trzeba kupić apkę, ale tego oczywiście nie testowałem, więc nie wiem, czy to zadziałałoby. Jest też opcja pobrania playlist dla Spotify, aby słuchać muzyki bez telefonu, bo tak możemy podłączyć tutaj słuchawki i odpowiadam tak, Xiaomi i inne również zadziałają. Muzyka może być odpalona tylko ze słuchawek, z głośnika, No nie, bo tutaj nie będzie to działało. Z innych takich opcji ciekawych jest na przykład galeria zdjęć, apka Messenger, której nie ma na Wear O S, pełnoprawny multitasking, czyli możemy na przykład odpalać apki do woli, a potem do nich wracać z poziomu menadżera. Co istotne, da się podłączyć też tutaj pas piersiowy. O aktywnościach jeszcze będzie, ale warto powiedzieć o pierścieniach motywujących, bo tak to przynajmniej ja odbieram. W tym mamy na przykład nagrody za nasze aktywności, nie są one tylko związane z krokami, bo dochodzi tutaj aspekt ćwiczeń i czasu spędzonego na nogach. Te ustawienia oczywiście można personalizować i moim zdaniem jest to fajny motywator, tak jak na przykład na Amazficie mamy Pay, tak jak tutaj mamy no te takie pierścienie, które moim zdaniem motywują i tutaj mam chęć na przykład, jeżeli troszkę mi brakuje jakiegoś celu, no chcę iść na zewnątrz i ten cel zrobić, to w moim przypadku działa. Info o kompasie zostawiłem na koniec, ale ten kompas jest i z nim się wiąże fajna opcja, której no większość chyba nie opisuje. Może komuś się to przyda, myślę, że to jest ciekawa opcja, a jest nią ślad powrotny. Możemy go zarejestrować, aby później było łatwiej nam wrócić do punktu, z którego odpaliliśmy, więc jeżeli taka opcja Wam się przyda, no to mówię, że ona tutaj jest. Podoba mi się taka mała rzecz, która no nie występuje na innych zegarkach i to jest największy ból i to pokazuje, jak fajnie te sprzęty się uzupełniają. To jest taka koegzystencja, spójność. Mam na myśli taką pierdołę, czyli na przykład budzik, który ustawiamy na telefonie i mamy zegarek na ręce śpiąc i ten zegarek odpala ten budzik, ale też i na zegarku i możemy go po prostu wyłączyć tutaj z poziomu zegarka. To jest super, bo na innych tak to nie działa, nie jest to takie spójne, wtedy te sprzęty działają trochę, niby są jednością, a jednak nie są. Tutaj jest to jedność. Apki są dwie, jest to Watch i Zdrowie. W tej pierwszej można pogrzebać w zakresie ustawień samego zegarka, co też jest fajne. Są tam też opcje dotyczące touch, które można pobrać. Swoją drogą wyglądają naprawdę dobrze. Te animowane również są. Można również pobrać aplikacje na przykład Facer, jeżeli to domyślę Wam nie odpowiadają, ale raczej tak nie będzie, przynajmniej takie jest moje zdanie, bo można je fajnie personalizować i tutaj mam na myśli na przykład ustawianie swojego koloru, czy jakieś widgety i tym podobnie, które po prostu na niej będą. Druga to typowo zdrowotna, z danymi różnej maści naszych aktywności na przykład, czy w ogóle statystyk. No na przykład sen, o którym jeszcze nie mówiłem. W tej zakładce można przeanalizować jego przebieg. Aktywności są również bardzo dobrze rozrysowane, ujęte na tych wszystkich mapach. Można tam przeanalizować je po mapie również, czy ogólnie po tym, jak aktywność przebiegała, więc to jest taki chyba standard. I co ciekawe, kalorie są rozbite na aktywne i te spoczynkowe oraz oczywiście sumę. Można też tam znaleźć info o waszej sprawności cardio. Jest też sporo zakładek, w których możemy wyciągnąć różne wnioski w temacie naszego zdrowia i jego poprawy bądź utrzymania, bowiem zegarek robi nam różne zestawienia, jak to wyglądało na przestrzeni tygodni, chociażby w zakresie kalorii. Czasem też widziałem, że narzekacie na to, że gdy się kąpiecie, to zegarek wariuje. Faktycznie jest to tak w większości zegarków zastosowane, bo musimy ewentualnie włączyć aktywność, na przykład pływanie, żeby nam się to zablokowało. Tutaj jest opcja w takim menu widgetów, menu bardziej skrótów ekranowych, opcja blokady wody, tak to w cudzysłowie oczywiście mówię. Gdy to włączymy, idziemy się kąpać, tutaj Ekran jest zablokowany, nic tam, tam się nie poklika. Wychodzimy, wyłączamy tą opcję i nam wtedy ten głośnik się czyści, więc to jest fajne, z tej wody oczywiście. No i nie chcę wyjść na fanboya Apple, ale naprawdę, jeżeli chodzi o sekcję powiadomień, to jest to super rozwiązane. No nie mogę być jakimś fanboyem, bo tak naprawdę całe życie przesiedziałem na Androidzie, ale no też nie jest to nic złego, to taka dygresja z mojej strony, ale przechodząc dalej, ta sekcja powiadomień jest mistrzostwem. Naprawdę, jeżeli chodzi o zegarki wszystkiej maści. Jest przemyślana, jest kompletna, a to są dwa kluczowe elementy jak na moje. Wyświetli wszystko. Zdjęcia, polskie znaki, emotikony, pierwotne formatowanie. Do tego dochodzi apka Messenger, poczta i apka S M S. I daje to dostęp do tego, abyśmy przeglądali całą konwersację. To jest możliwe. Możemy również na przykład odpowiedzieć szybkimi szablonami. Nie ma klawiatury, tak jak wcześniej mówiłem, ale jest opcja dyktowania i naprawdę działa to szybko, sprawnie. Zresztą zobaczcie teraz.
Czy mnie słychać? Nie mogę teraz rozmawiać. Odpowiem później, także daj znać, czy ci to odpowiada.
Sygnalizacja jest w formie tekstowej z dodatkiem wibracji. Haptyka naprawdę jest tutaj świetna, możemy ją dostosować, jej intensywność oczywiście. Ewentualnie różnej maści powiadomienia może nam sygnalizować dźwiękowo, które swoją drogą są naprawdę miłe dla ucha. W temacie rozmów zobaczcie sami, jak to brzmi. No wiadomo, jest to obarczone ten test takim dużym marginesem błędu, bo jest to rejestrowane później rejestratorem, więc nie odda wam to w stu procentach realiów, ale mam nadzieję, że przynajmniej trochę zobaczycie, jak ta jakość wygląda.
Halo?
No halo, możesz mówić?
No jasne, mogę mówić. Ciebie słychać bardzo dobrze, wyraźnie i głośno.
No tutaj tak nie jest głośno bardzo, nawet jest na full, ale... A mów trochę głośniej?
No, słucham ciebie jeszcze raz, bo ciebie słychać bardzo dobrze.
No myślę, że gdzieś w jakimś takim tłumie byłoby ciężko zrozumieć, więc pewnie słuchawki byłyby lepszym rozwiązaniem, ale myślę, że w porządku.
No, halo, jak tam mnie słychać?
Ojej, bardzo dobrze, to tak jakbyś rozmawiała przez telefon.
No właśnie, ciebie też bardzo dobrze tutaj w sumie słychać.
Nie, no serio, fajnie, fajnie to brzmi. W ogóle bym nie odróżnił, czy to jest zegarek, czy to jest <laughs> telefon, serio.
Mm, No, ja rozmawiałam na zewnątrz y, kiedyś i faktycznie jest trochę gorzej, jak się nie ma słuchawek, a jeżdżą samochody, chodzą ludzie, ale da się bez problemu porozumiewać.
No ale sami słyszycie, jak to wygląda, więc dzięki. I czy jest to sportowy zegarek? No definitywnie nim nie jest, ale do sporadycznego użytkowania, na przykład przy aktywnościach chodzenia, roweru, no biegania takiego rekreacyjnego, no myślę, że tutaj może się nadać, te podstawowe statystyki są miłe dla oka i chyba dokładne, chyba mówię, bo zaraz zobaczycie zresztą, jak to będzie wyglądało na różnych wykresach, które dla Was przygotowałem zresztą jak zawsze. Jednak co fajne, wchodzi w grę instalacja Stravy, co jest opcjonalne, bo i ta domyślna apka od aktywności robi robotę. Jest kilka opcji przed włączeniem, w trakcie również ciekawie to wygląda. No i jest funkcjonalnie, a to jest, myślę, że kluczowe. I tutaj cały czas mówię o takim bardziej rekreacyjnym Użytkowaniu jednak. Ale jest opcja utworzenia interwałów, to jest super. Zegarek również może wykrywać sam aktywności, jest opcja autopauzy, a eksport pliku G P X jest możliwy, jednak tutaj musicie no, troszkę się posiłkować laptopem, eksportując wszystkie swoje dane z aplikacji Zdrowie. Jak z dokładnością rysowania trasy? Jak zresztą widzicie sami, jest naprawdę dobrze. Uważam, że jest to wysoki poziom, jeżeli chodzi o zegarki, które nie są stricte nastawione na sport. Tutaj mógłbym zaufać takiemu zegarkowi. Oczywiście nada się ten sprzęt do takich sporadycznych treningów odbywających się na zewnątrz, ale no niezbyt długich, bo z racji swojej baterii no jakieś takie dłuższe eskapady no jednak odpadają. A puls? No tutaj łapcie porównanie z pasem piersiowym Polar H dziesięć. Zawsze powtarzam, jest to jeden z lepszych w tej cenie, więc możecie spokojnie sugerować się jego jakością wyników. Tutaj dobrze widać, że zegarek no nie ma czego się wstydzić. Są to dane ze Stravy, została ona odpalona na zegarku i osobno w telefonie, gdzie puls rejestrował wyżej wymieniony pas. Film trochę trwa i trwał tak naprawdę jeszcze, jeszcze dłużej, bo nie zdołałem na pewno powiedzieć o wszystkim, co tu jest, jakichś małych niuansach, ustawieniach, nie, nie da się tak naprawdę, ale myślę, że i tak postarałem się wyczerpać temat, na ile potrafiłem. Jeżeli interesuje Cię jakaś funkcjonalność, która tutaj nie została omówiona, albo mało została omówiona, no to oczywiście sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji, bo tak naprawdę ja ten zegarek, tak jak mówiłem, kupiłem, aby użytkować go na co dzień, nie tylko do testów, więc to jest super sprawa, bo będę dłużej użytkownikiem, tak przynajmniej zakładam, zwłaszcza jeżeli chodzi o wsparcie, bo kolejną sprawą jest czas aktualizacji, czy w ogóle wsparcia tego sprzętu. No ten będzie przynajmniej przez pięć lat wspierany aktualizacjami, więc to jest naprawdę super. To jeszcze bardziej powoduje, że nie będę miał chęci zmieniać tych zegarków, chociaż nie wiadomo, co pokaże przyszłość. No na pewno na Ultra to tutaj bym się nie szykował na recenzję, bo ten zegarek kosztuje krocie, chyba że ktoś mi wypożyczy, to oczywiście sprawdzę. No i ja wiem, że testując sprzęty mówię o tej funkcjonalności S P O dwa, o temperaturze, być może o jakichś innych E K G, które tutaj nie występują, ale słuchajcie, ja podjąłem świadomą decyzję, że tych funkcjonalności mi nie trzeba, tak samo jak Always on Display. Dlatego właśnie o tym mówię w tym materiale, żebyście sami też podjęli decyzję, czy wam nie będzie tego brakowało, bo mi definitywnie nie. Tak samo wersja eSIM, no, nie trzeba mi tego, więc jeżeli wy również podzielacie moje zdanie, to okej, ten sprzęt może być dla was. Jeżeli czujecie, że brakowałoby wam tego, to sięgnijcie, może nie po najnowszą wersję tego sprzętu, jeżeli chodzi o Apple Watcha, na przykład ósemkę, ale siódemka, szóstka, no tutaj może być dla was wystarczająca. No boli najbardziej ta słaba odporność na rysy, bo to jest... No brak mi słów, naprawdę. Tu zawiodłem się na tym, że to tak działa, bo nie, nie zahaczyłem nigdzie naprawdę tak mocno, żeby taka rysa tutaj się zrobiła. Jest to zegarek multifunkcyjny, nietypowo sportowy, z funkcjami sportowymi, ale o tym chyba raczej nie muszę kolejny raz <laughs> mówić, to wiecie. Ja Wam serdecznie dziękuję, zadawajcie pytania w komentarzach, no bo po to te materiały oczywiście są, żeby Wam pomóc w wyborze, żeby odpowiedzieć, czy ten zegarek, czy też inny jest dla Was. Dla mnie liczy się to, żeby zawsze mówić to, co myślę, żeby nikt mi nie narzucał tego, co ja mam powiedzieć, bo na to kompletnie nie ma zgody z mojej strony.
Serdecznie dziękuję, a tymczasem trzymajcie się.